Cześć wszystkim, pokażę Wam dzisiaj, co u, moich, u mojego wylęgu patyczaków. Yy, namnożyło się sporo, chyba wtedy co kręciłem były tylko dwa czy trzy. Chyba trzy albo cztery, trzy chyba było coś takiego. Teraz mam chyba z dwanaście albo trzynaście. Z dwanaście czy trzynaście wam zaraz pokażę. Muszę im jutro dać świeżych liści. Dzisiaj jakąś tam gałązkę udało mi się zerwać, ale o, tu jeden nawet siedzi na szybce. Ale takie liche były jakby jakieś zaatakowane przez jakieś mszyce, więc jutro świeże, ładne gałązki wezmę. O, jeden na szybce siedzi, mały. I tutaj, o, tak to wygląda. Postaram się tutaj coś pokazać. O, siedzi jeden. Co niektóre już troszkę większe, delikatnie. Jest ich trochę, jest około dwunastu. Tu siedzi taki już większy pod, podrostek. Jakieś dwa centymetry może ma, może niecałe. Tu, o. Tu kolejny pod spodem. Myślę, że jakieś dwanaście jest. Postaram się Wam jeszcze to pokazać. Może tutaj, o. Tam jeszcze na dole widać jeden, o. Na samym dole, tu na tym jeszcze jeden. No trochę ich jest, będę im musiał wymienić. Myślę jutro. O, tu dwa siedzą na tych listkach. Listki będę musiał nowe włożyć. Niestety dzisiaj włożyłem troszeczkę tylko takich świeżych, bo miały reszta mszyce, więc jakieś postaram się ładne poznajdywać. Jutro im wymienię. Tak to wszystko wygląda. Jest ich dość sporo. Na razie rosną, widzę, mają się dobrze, żyją. O, co niektóre takie już troszkę większe. Może je na rękę postaram się jednego wziąć. O, o. Tu tego większego takiego wezmę, moment. Na rękę postaram się Wam pokazać. O. Widać go, myślę. O, w świetle ładnie. O, teraz ładnie go widać. Już taki podrostek, myślę, dwa centymetry, półtora centymetra ma. Już nie taki ledwo wykluty, tylko już taki troszkę z tych starszych. Myślę, jakieś dwa trzy tygodnie może ma. Jest jeden z tych najstarszych, najstarszych. Tak z dwa centymetry myślę ma, o. Taki podrostek, no. Włożę go tam. Wszedł. Szedł, chyba spadł. Na te listki. No, miewają się dobrze. O, może nie najładniej to wygląda, więc postaram się jutro wymienić liście. Ładnych nazbierać. O, tu mają trochę świeżych, dałem im. No myślę, około dwunastu ich będzie. Postaram się jeszcze im tu pokazać je. O! Tu dwa. Ten podrostek taki, o. Więc no miewają się dobrze, mają się dobrze. Na razie mi rosną. Dałem ich właśnie do większego pojemniczka, tego przeniosłem je do większego, bo były w takim małym pojemniczku, słoiku, ale przeniosłem je do tego większego pojemniczka.
Żeby miały, prawda, w większym pojemniku były. Żeby się łatwiej też wymieniało, bo łatwiej się też wymienia, bo tak to w tym słoiczku to by się je połamało, co jak się będzie wymieniać, wyjmuje, a tu łatwo jest wyjąć wszystko, wyczyścić, przełożyć je z powrotem, yy, zdjąć podłoże i z powrotem je dać. Woda tam jest w tym słoiczku, w tym kieliszku, żeby nie uschły te, trochę już podeschły, więc postaram się właśnie jutro nowe nazrywać. Jutro, pojutrze postaram się nowe nazrywać. Świeżych listków im. No, tam jest, o, widać je dosyć, no tak około dwunastu myślę jest. Dokładnie ich nie liczyłem, ale myślę, że dwanaście będzie na pewno. Tam jeden. Co niektóre większe takie już, niektóre malutkie, młodziutkie. Tak jak ten o tutaj. Dzisiaj wykluty. Ten jest raczej dzisiaj wykluty, bo dzisiaj też wyciągałem jednego. Więc to będzie albo ten dzisiejszy, albo któryś z ostatnich dni. O. On ma tak, o, jak palec tam, to jest takiej wielkości. Myślę centymetr niecały, o. Mniej więcej tak. Jak pół palca w pierwszej części, więc taki o. Mniej więcej jest, o, szerokość palca, więc centymetr może ma. Więc jest malutki, naprawdę wylęgnięty dopiero teraz. A tutaj, o, tak się to miewa. Rosną mi fajnie, na razie widzę, że mi rosną. Co niektóre ładne są, o, tu taki już też podrostek troszeczkę, delikatnie może. Może też mały, może też podrostek, zobacz, nie wiem tak dokładnie, ale też taki. To też nieduży, o. No na razie miewają się dobrze, widzę, rosną. Co niektóre już dosyć naprawdę ładne są, takie fajne. Yy, takie myślę już po, po pierwszej wylince, co niektóre będą takie już większe. Co niektóre, tak jak tu ten maluty maluszek dopiero wykluty. Tak więc mają się dobrze, zraszam je, staram się je codziennie zraszać. Raz dziennie i po prostu o, tak to wygląda wszystko. Żyją, mają się dobrze. Patyczak rogaty jest dość wytrzymały, więc tutaj takie maluszki są dosyć odporne, nie są aż takie bardzo delikatne jak niektórych, po prostu niektóre owady bywają, więc one są dosyć odporne, patyczak rogaty, o. I po prostu one są te maluchy dosyć odporne. Raz dziennie staram im się zraszać. Postaram się, o, może Wam pokażę też, jak je zraszam. Zraszam je w ten sposób, o. Delikatnie, aby nie przesadzić, bo wiadomo, żeby ich nie utopić. Bo jak tak się zgnoi, zbłoci, że tak powiem, to... O, trochę mało wody jest w środku, ale tak po ściankach troszeczkę i bardziej po roślinach. Ja to tak o, delikatnie daję po, po gałązkach. Tak, żeby troszkę zmoczyć gałązki, ale nie za bardzo, żeby ich nie zbłocić. O, po ściankach delikatnie można. O, tak to powinno delikatnie. Tak, żeby było lekko i tak raz dziennie delikatnie, żeby było lekko zmoczone po prostu, żeby nie miały sucho. Wilgotność, żeby była taka odpowiednia. Już tutaj nakładam im to. O, postaram się jeszcze to nałożyć tutaj.
Nałożyłem to, tą pokrywkę. Przez te rowki nie uciekają, bo są co prawda duże te rowki, dosyć takie, o, ale nie uciekają przez nie, nie widzę, żeby coś uciekło. Mają w środku poza tym dobre warunki, po co mają uciekać? Mają po prostu wilgotność odpowiednią, gdzie tam mają, nie, nie, po prostu taki instynkt mają, że nie, nie będą też raczej wychodzić. No chyba że bardzo duże te dziury były, to by wtedy może wyszły, ale tak to nie. A poza tym mają bardzo szerokie nogi, więc nie przejdą przez takie tam trzy, cztery, dwa, trzy milimetrowe szparki, szpary takie małe. Nie, nie przejdą po prostu, bo no mają szerokie nogi, nawet się nie, nie mają jak tak za bardzo przycisnąć. Tak to wszystko wygląda. Z tymi moimi patyczakami mają się dobrze, rosną, widzę, żyją. Raz dziennie im postaram się, staram się im tak zraszać. No i myślę, że powinno być wszystko w porządku. Powinny rosnąć. Zobaczymy, ile się jeszcze namnoży i myślę, że około dwunastu już mam. Na pewno około dziesięć, bo na dziesięć myślę, że około dwunastu będzie. O, tam siedzi jeden, widać. O, tu drugi, większy taki podrostek, już dwa centymetry może ma. Może i cały, więc taki podrostek już. Tak to się wszystko miewa, tak więc to chyba tyle w dzisiejszym odcinku. Myślę, że będą mi rosły. Myślałem, że nie będą dawały rady jeść tych jeżyn liści, ale dadzą, dają radę, widzę, zjadać jeżyny, więc... Mm. Bo one takie dość duże, one takie maciupcie te patyczaki, ale dają sobie radę z, z liściami, więc... To tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki za oglądanie. Jak będą rosły dalej, postaram, będę wam się postarał pokazywać, jak będą dalej rosły, co tam będzie u nich słychać. Tak więc to tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki za oglądanie i cześć!